Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za cierpliwość, wyrozumiałość i liczne słowa wsparcia. Informacja o zmianie terminu ferii i prawdopodobnym braku możliwości wyjazdów przez dzieci w tym terminie zaskoczyła nas wszystkich. Ferie przygotowujemy od roku. Są to miesiące przygotowań, sprawdzania ośrodków, przygotowywania planów, rekrutacja, szkolenie kadry. Dla nas bardzo ważne jest bezpieczeństwo i jakość wypoczynku. Dlatego też podjęliśmy decyzję, że nie będziemy przenosić wyjazdów na styczeń. Z jednej strony wiązałoby się to z wszystkimi przygotowaniami od nowa, z drugiej prawdopodobieństwo, że w tym okresie będą możliwe wyjazdy dla dzieci, jest bardzo małe. Wiemy natomiast, że dzieci bardzo potrzebują wyjazdu. Potrzebują kontaktu z rówieśnikami, aktywności na świeżym powietrzu, potrzebują zmiany miejsca, świeżego powietrza. Dlatego też w oparciu o Państwa sugestie podjęliśmy decyzję, że nie odwołujemy naszych wyjazdów. Zorganizujemy wyjazdy tak, jak były zaplanowane, czyli w lutym. Wiem, że ze względu na szkołę nie wszystkie dzieci będą mogły pojechać. Rozumiem to i nie chcę namawiać do opuszczania szkoły. Natomiast wiem też, że dla części dzieci pięciodniowa nieobecność w szkole nie będzie problemem. Dzieci po prawie trzech miesiącach zdalnego nauczania, po okresie kwarantanny, jeszcze bardziej potrzebują odpoczynku, odstresowania i przebywania w gronie rówieśników na świeżym powietrzu. Takie wyjazdy są dla nich bardzo ważne, dla ich rozwoju emocjonalnego i psychofizycznego. Pragnę też Państwu przypomnieć, że podczas naszych wyjazdów jest bardzo dużo warsztatów naukowych, zatem dzieci będą miały zajęcia edukacyjne, tylko w innej formie. Ponadto zapewniam Państwa, że jeżeli któreś dziecko będzie potrzebowało wziąć udział w zajęciach szkolnych, o ile będą wtedy online, to będzie miało taką możliwość. Prosimy tylko wcześniej o informację, byśmy mogli uwzględnić to w harmonogramie wyjazdu. Obecnie nie ma zakazu organizacji wyjazdu w lutym. Natomiast wiemy, że przepisy zmieniają się nagle i dość nieprzewidywalnie. Dlatego pragnę Państwa zapewnić, że jeżeli nie będzie możliwości organizacji wyjazdu, nie będzie możliwości zakwaterowania dzieci i będziemy zmuszeni ten wyjazd ostatecznie odwołać, to wszystkie środki zostaną Państwu zwrócone. Często pojawia się pytanie o bon turystyczny, więc od razu także wspomnę, że w przypadku płatności bonem turystycznym zwrotu dokonujemy na konto ZUS i Państwo mają bon do ponownego wykorzystania. Drodzy rodzice, zachęcam do rozważenia wyjazdu w lutym. Państwo też potrzebujecie odpoczynku. My zrobimy wszystko, aby dzieci podczas tego krótkiego wyjazdu odpoczęły, spędziły czas efektywnie na nauce, zabawie, aktywności fizycznej i aby wypoczęte, z energią i uśmiechem wróciły do szkoły.
Wyjazd jest możliwy przy pewnej minimalnej liczbie uczestników. Czasu jest coraz mniej, dlatego jeżeli ktoś z Państwa jeszcze rozważa wyjazd, a nie dokonał rezerwacji, to bardzo prosimy o kontakt. Będę także ogromnie wdzięczna za pomoc w poinformowaniu osób potencjalnie zainteresowanych wyjazdem. Natomiast odnośnie ferii styczniowych przygotowaliśmy dla dzieci całodzienne, stacjonarne warsztaty w Gliwicach. Zaczynamy już dwudziestego ósmego grudnia, czyli zaraz po świętach. Każdego dnia przygotowaliśmy trzy różne warsztaty, zarówno z robotyki, chemii, jak i programowania gier. Reasumując, drodzy Państwo, nie zmieniamy terminu naszych wyjazdów, nie odwołujemy ich i przygotowujemy je dalej, sprawdzając cały czas przepisy i dostosowując wyjazd do aktualnych wytycznych, jednocześnie zapewniając dzieciom bezpieczny wypoczynek. A w okresie nowych ferii zapraszamy dzieci na stacjonarne warsztaty do Gliwic. O wszelkich zmianach będziemy Państwa informować, a jeżeli okaże się, że nie będzie możliwości realizacji wyjazdów, wszystkie środki zostaną Państwu zwrócone. Szczegółowe informacje i zapisy znajdą Państwo na naszej stronie internetowej w w w kropka fabryka naukowców kropka p l. Cały czas pracuje także nasze biuro obsługi klienta pod numerem telefonu sześćset cztery trzysta trzydzieści dziewięć siedemset osiemdziesiąt jeden. Jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia.